Jestem pełen podziwu Bartka i to widać, że tak jak tu wspomniał, był przygotowany do tej roli i naprawdę świetnie to wygląda i te treningi indywidualne, to przygotowanie i etyka pracy po prostu rozwala. Bartek jest naprawdę, tak jak był zawodnikiem, że zawsze robił wszystko na 100%, tak samo jest w roli trenera.
Dzięki, trenerze. A ja powiem, ja najwięcej czerpię od trenera czegoś, czego ja sam jakby nie mam w tej chwili, czyli doświadczenie. Czyli to jest, uważam, że największy kapitał trenera i też wiem, jak to było z perspektywy zawodniczej, tak? Jak byłem zawodnikiem 19-letnim, to nie rozumiałem pewnych rzeczy, a dopiero jako zawodnik tam 35-letni wiedziałem, jakim ja dysponuję kapitałem, którego ci zawodnicy nie mają, mimo tego na przykład, że mają potencjał, tak? I ja tak samo właśnie staram się teraz na trenera patrzeć w ten sposób, że wiadomo, że trener zagrał, nie wiem, 1000 meczów jako trener, był jako trener asystent na wielu imprezach też, na ważnych meczach BCL i to wszystko widział od środka. Ja w tym byłem, powiedzmy, jako zawodnik, więc jakby ja nie mam tego doświadczenia i tutaj właśnie staram się czerpać od trenera w tej kwestii. Ile mogę, tyle po prostu podglądam i to jest według mnie coś, co jest bezcenne doświadczenie.
Przez te 11 lat, jak tu jestem w Toruniu i byłem tylko ja jako jeden asystent, wiem jak ciężko jest. I wiem teraz, jak Bartek doszedł, jak jest łatwiej nam wszystkim. Przy dobie teraz właśnie tego mocnego scoutingu i tak dalej i teraz mamy okej, raz w tygodniu mecz to jest dużo łatwiej, ale tak jak Bartek wspomniał, jak graliśmy w BCL-u i gdzie graliśmy co 3 dni, a były też takie momenty, że właściwie nie było czasu, bo graliśmy w tych eliminacjach do BCL-u za czasów Michewca, to naprawdę było tak ciężko, że samemu to Mało, mało czasu było do spania i tak uważam, że taki model, gdzie jest dwóch asystentów, to jest po prostu już mus. Inaczej się nie da. Zwłaszcza, że tak jak teraz Bartek jest, że może mieć indywidualne, dodatkowe indywidualne treningi z tymi młodszymi zawodnikami lub zawodnikami, którzy potrzebują tego, a Bartek to robi.
To ja powiem jakby od drugiej strony, bo ja teraz dołączyłem i jakby ja nie wiem, jak to było być asystentem, jednym asystentem i odpowiadać za scouting zawodników, scouting taktyczny, czyli te wszystkie zagrywki oglądać, te mecze oglądać, być przygotowanym na obronę zawodników i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze prowadzić treningi indywidualne, więc tutaj naprawdę czapki z głów dla trenera i duży podziw, bo osobiście ciężko mi sobie teraz wyobrazić, że to robi jedna osoba. Naprawdę, bo to czasami jest tak, że na przykład mi się zdarzy, nie wiem, że jestem przy komputerze 7-8 godzin dziennie i po prostu szukam tych zagrywek, oglądam tych meczów dużo i jak sobie pomyślę, że to miałaby jeszcze robić tylko jedna osoba, znaleźć te wszystkie zagrywki drużyny przeciwnej, narysować to potem dla trenera pierwszego w tym takim programie, to wszystko potem wydrukować, zrobić jeszcze analizę zawodników, pociąć to wideo i tak dalej. Wiem, że są jeszcze trenerzy, którzy pracują sami, ale to naprawdę duży podziw dla nich, bo jak się jest, tak jak jestem teraz trenerem, a razem jesteśmy, to naprawdę jest dla mnie przyjemnie się pracuje, bo wiem, na czym moja rola polega, w sensie jak ja mam swoje działania, które muszę zrobić, oddelegowane, wiem, co robi trener, więc jakby każdy się może skupić na tej swojej działce, którą musi zrobić i wtedy to po prostu robimy efektywnie i każdy to robi na 100%.
Teraz też jest łatwiej, bo mamy program. Parę lat temu tego nie było i właśnie w tym najcięższym takim okresie, gdzie nie mieliśmy dostępu do Synergy, trzeba było siedzieć i oglądać te wszystkie mecze i to wszystko wycinać programami, tylko dla jednej osoby to naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Teraz jest dużo łatwiej. Nie dość, że jesteśmy w dwójkę, to jeszcze mamy programy, które nam ułatwiają tą pracę.
Dla mnie też jakby dużym ułatwieniem jest to, że mecze są na YouTubie, bo ten program, który mamy właśnie, z którego korzystamy, czasami kluby wysyłają te mecze i kamera gdzieś tam jest pod sufitem, nie? I na przykład dla mnie, kiedy ja jestem odpowiedzialny za zagrywki drużyny przeciwnej, to ja muszę gdzieś tam te wszystkie znaki znaleźć, co oni pokazują, co krzyczą, a często jak jest taka ta kamera, powiedzmy, fabryczna, to nic nie widać, albo w takiej małej, że tak powiem, rozdzielczości, a jednak te mecze na YouTubie często mają przebitki gdzieś tam na timeouty, podczas osobistych też są zoomy, więc dla mnie to jest to duże ułatwienie i fajna rzecz.
Szczęście. <laughs> Trochę nam tego szczęścia w tym sezonie zabrakło, skuteczności też tak. Zawsze jest loteria, jak się wybiera zawodników. Oczywiście ten scouting jest nie tylko koszykarski, ale też i mentalny, jaka to jest osoba i tak dalej. I zawsze są obawy, czy trafimy, czy nie. Wybraliśmy Michę Lapornika, który miał być głównym strzelcem, który miał największe doświadczenie w europejskiej koszykówce. No i coś nie zafunkcjonowało. Micha świetny na treningach, a na meczu nie mógł trafić. I tutaj jakby nam tego zabrakło. I pamiętamy początek, że Micha nie mógł nic trafić. Aliasz jeszcze nie był w tej formie, w której jest obecnie i te dwie takie przyczyny spowodowały to, że były porażki. Gdyby któryś z nich grał na swoim poziomie, to myślę, że byśmy troszeczkę wyżej stali w tabeli i tu było takie te momenty, które poszło w dół. No i tak jak powiedziałem o tym szczęściu, gdyby może było trochę więcej szczęścia, może by te trójeczki więcej powpadały, może byśmy powygrywali, byłoby trochę w lepszych humorach byśmy byli.
No tak jak powiedział trener, że tak trochę do tego nawiążę, że liga od kilku sezonów jest bardzo wyrównana i te mecze praktycznie są na żyletki. Tabela jest bardzo płaska i jeden mecz potrafi cię dać do top 4, jeden mecz przegrany potrafi cię dać walkę o utrzymanie i każdy mecz w tej lidze jest bardzo ważny i to też pokazuje historia. Nawet wczoraj Górnik Wałbrzych ograł Dziki, przegrywając po trzech kwartach tam 15 punktów, tak. Najpierw prowadząc 15, potem przegrywając 15, więc basket dzisiaj jest tak szybki, tak dynamiczny, że najważniejsze jak dla mnie jest po prostu skupienie się w danym momencie na tej chwili, którą mamy, czy to jest chwila na treningu i czy to jest mecz, zawsze żeby być skupionym, skoncentrowanym, dawać siebie 100%, bo nigdy nie wiadomo, czy ta akcja, która teraz się odbywa, czy ona będzie miała wpływ na wynik końcowy, czy na treningu, czy po prostu będzie miała potem przełożenie na mecz i że po prostu z każdej chwili, którą mamy, dawać siebie 100% i potem, tak jak mówi trener, przy odrobinie szczęścia a jeden rzut się trafi więcej, czy jedną akcję się wybroni więcej, żeby ten potem wynik końcowy był na naszą korzyść.
Skończyłem szkołę średnią i zdawałem na studia w Toruniu. Zdałem egzaminy, ale nie dostałem się ze względu na brak miejsc. Rektorem był prezes klubu.
Ja w tamtym momencie byłem kapitanem zespołu i jednym z najstarszych, mając 20 lat, byłem jednym z najstarszych, <laughs> to była trzecia liga i był taki moment, że dostałem zaświadczenie, że jestem studentem, ale wolnym słuchaczem, a to nie uprawiało mnie do tego, żeby być zwolniony z wojska, bo wtedy były takie czasy, że jak nie było się na studiach, to się szło do wojska. No i w związku z tym trzeba będzie iść do wojska, to gdzie? To do Legii Warszawa. <laughs> No i gdzieś tam zaczęły takie rozmowy być, żeby w razie czego, żeby nie iść gdzieś w Polskę do wojska, tylko do Legii Warszawa. No ale nasz menadżer, dziekan ekonomii, sławny pan doktor Zdzisław Markuszewski stanął na wysokości zadania i załatwił jednak to, że zostałem przyjęty w poczet, normalnie w poczet studentów i nie musiałem emigrować z Torunia do Warszawy. <laughs> Także taki epizod był krótki, że być może bym wylądował w Legii, gdybym nie był studentem. Ja bym chciał się dowiedzieć, żeby Bartek opowiedział, jak to było w Śląsku Wrocław, jak miał U20, byliśmy w reprezentacji, Bartek był naszym głównym strzelcem miał być i pamiętam, że wtedy był ten przepis o tym młodzieżowcu i Bartek był w pierwszym zespole u trenera Urlepa i jakby opowiedział, jak to było na Mistrzostwach Polski, gdzie on musiał <laughs> z mistrzostw jeździć.
Aha, okej. Więc pamiętam to, że ten sezon, że wtedy bardzo, bardzo ciężko trenowałem, że praktycznie przychodziłem godzinę przed treningiem, godzinę po treningu zostawaliśmy z innymi młodymi zawodnikami. Śląska treningi były bardzo ciężkie i pamiętam, że pojechałem na te Mistrzostwa Polski i byłem praktycznie no, przetrenowany i pamiętam, że się właśnie z trenerem śmialiśmy, że po tym sezonie też pojechałem potem na kadrę Polski, gdzie miałem być właśnie jednym, powiedzmy, z głównych postaci, a jednak forma sportowa była daleka, daleka od tej optymalnej. I nawet w tych finałach Mistrzostw Polski no tak średnio mi, bym powiedział, szło. Więc to był taki okres, który właśnie pamiętam z bardzo mocnych treningów, gdzieś tam, no nawet teraz mogę to powiedzieć tak z perspektywy czasu takiej chorej ambicji. Byłem w takim momencie swojej kariery, przygody z koszykówką wtedy, że uważałem, że czym więcej się trenuje, tym lepiej. I byłem takim zawodnikiem, że nie znałem umiaru, że dopóki nie padłem, więc to takie dla mnie była bardzo duża, duża lekcja, ogromne doświadczenie, że nie warto czasami właśnie na siłę trenować i I lepiej czasami odpuścić, bo odpoczynek też jest ważną częścią treningu, co potem właśnie się odbiło w wakacjach na U20, gdzie wszyscy powiedzmy na mnie liczyli najmocniej, a ja po prostu nie, nawet mimo tego, że chciałem, po prostu nie byłem w stanie tego oddać sportowo. Więc to taka też dla mnie duża nauczka i teraz świetna też lekcja jako trenera, kiedy na przykład widzę młodych zawodników też, mamy w Toruniu bardzo ambitnych zawodników młodych, których no nie będę ukrywał, też czasami muszę do domu wyganiać, bo chcą ciągle siedzieć na hali i cały czas pytają o treningi dodatkowe, a po prostu pamiętając swoją sytuację, byłem w takiej samej sytuacji jak oni i wiem, że to się nie skończyło dla mnie dobrze. W tym oczywiście krótkim czasie, tak, bo potem gdzieś tam to zrozumiałem i to wszystko puściło dobrze. Ale właśnie korzystając ze swojego doświadczenia, teraz staram się tym młodym zawodnikom to przekazywać.
Tak wrzuciłem dlatego, że nie mógł znaleźć tego przypadku, to mówię, tylko ja to opowiem.
No, dobrze, dobrze.
Ale nie było tak, że musiałeś wtedy jechać z tych mistrzostw Polski, no.
A było też tak, było tak, że pamiętam
Ze Szczecina musiał jechać na mecz ligowy, którym nie zagrał zresztą, nie? Czy tam był, no.
pociągiem, tak, pociągiem musiałem w nocy wracać, nie wiem, czy chyba wtedy to było nawet w Kołobrzegu, graliśmy ten mecz ligowy i jechałem północy, już nawet nie pamiętam, ale pamiętam, że wsiadłem w pociąg, czy w nocy, tak, w nocy jechałem rano na halę do chłopaków, do hotelu i w meczu nie zagrałem.
Finał był w Szczecinie na pewno.
To taka <laughs> była historia.
To tego, to co się o tym nie mówi, a takie rzeczy były, nie?
No. Często takie te transfery zawodników właśnie z meczów drugiej ligi, jeżeli tam się w składzie, bo nawet brakuje zawodników, żeby było wtedy do protokołu. Pamiętam taką sytuację, co w Ostrowie, tak, chłopak leciał do Sopotu samolotem, bo brakowało.
No, to i nie wiem, czy znowu, w Kutnie, pamiętacie, był taki mecz, że nie, to Śląsk wtedy nie dojechał?
Tak, i ktoś tam musiał dojeżdżać, tak, w samochodzie.
I walkover był? Zresztą my też mieliśmy taką sytuację, jadąc na mecz, Aaron Cel nam się rozchorował, a wtedy był ten przepis, że musiało być tam 6 Polaków i była wymiana, Przemek Karnowski z Torunia jechał i na pół drogi był przejęcie Aaron tam, tak.
Tak, w Radomiu. Podmianka była. Tak. W połowie drogi się wymienili. Aaron do auta, który jechał do Torunia, a Karni do auta, które jechało do Radomia na mecz.
No. A teraz ja już jestem, można powiedzieć, u schyłku kariery, są młodsi, są pierwsi trenerzy, którzy mogą. Ja oczywiście gdzieś tam z boku mogę podpowiadać i właściwie na tych takich w czasie meczu można coś zauważyć, coś ewentualnie zawodnikowi podpowiedzieć. Bartek odpowiada za, tak ja odpowiadam za zawodników, przeciwników, czy ewentualnie mogę podpowiedzieć, co tam dany zawodnik na tej pozycji, której nasz konkretny zawodnik gra, czego może się spodziewać, takie rzeczy, ewentualnie coś podpowiedzieć, w jaki sposób można ograć poza techniką, tylko jakimiś innymi sposobami. A tak to myślę, że jeszcze główna rola to tych młodszych ludzi.
To tak na szybko to przychodzi mi kilka rzeczy. Na pewno, że jeśli chodzi o sam trening, że czasami więcej nie znaczy lepiej. To jest po pierwsze, że odpoczynek jest też bardzo ważny, jeśli chodzi o trening. To szczególnie do młodych zawodników, że lepiej zrobić krótszy trening, więcej jakości niż pójść na ilość i na długość tego treningu. A druga rzecz do zawodników, żeby zawsze byli gotowi i czekali, ci co nie grają, tak, albo grają mniej, chcą grać więcej, żeby zawsze byli gotowi, bo szansa, która przyjdzie, może już drugi raz nie przyjść i żeby potem sobie tego nie wyrzucali, że nie byli przygotowani, żeby trenowali solidnie, nie oszukiwali siebie i czekali na swoją szansę, bo ta szansa prędzej czy później przyjdzie i tylko od nich będzie zależało, czy oni tą szansę złapią i wykorzystają, czy przepuszczą przez ręce i po prostu pójdzie do kogoś innego. To tak na szybko te dwie rzeczy mi się wydaje, że takie są.
Cierpliwość. Przy młodych zawodników przede wszystkim, tak.
Tak, i cierpliwość, tak. Szczególnie do młodych, nie cierpliwość. Każdy swoją szansę otrzyma, prędzej czy później, po prostu trzeba być gotowym, żeby tą szansę wykorzystać. No i trzeba mieć też troszkę szczęścia, no trzeba się umówić, że trzeba być po prostu w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, w miejscu i jak to się wszystko zgra, to po prostu trzeba to złapać w swoje ręce i wziąć.
Brać radość z tego, co się robi. To dla mnie tak było zawsze tak, że lubiłem grać w koszykówkę i cieszyłem się z tego i tak jak też jako trener też powtarzałem, trenujemy po to, żeby potem mieć to święto, tak jak jest niedziela i idzie się do kościoła, to jest niedziela, gramy mecz i dla nas to jest święto i mamy się cieszyć tym meczem, żeby sprawiał nam to radość, a że przy okazji wygramy, no to będzie super sprawa.
No tak jak powiedział trener, żeby właśnie mieć z tego przyjemność. Tak naprawdę nauczyłem się tego dopiero po latach, bo jako młody zawodnik miałem z tym problem. Brałem wszystko zawsze zbyt poważnie do siebie, za bardzo chciałem mieć z tego przyjemność i mam takie jeszcze dwa, które gdzieś tam powiedzmy przez ostatnie lata. Jedno wziąłem od Arona, że Aron zawsze taki pozytywny, że szklanka zawsze do połowy pełna u niego i zawsze widzi jakieś tam plusy, a nie widzi tych wad, minusów, więc to na pewno też. I takie jest jedno, to w sumie jeszcze dwa, tak powiem, to trzy będą okej. Jak byłem zawodnikiem, to zawsze starałem się tak, że never too high, never too low, czyli jak zagrałem dobry mecz, to nigdy sobie jakby Nie pozwalałem na taki wystrzał gdzieś tam, powiedzmy, głowy w chmurach i tak samo jak zagrałem zły mecz, to też tak się za bardzo nigdy nie dołowałem, bo wierzę w to, że zawsze jak jesteś tutaj, to te jakby te gorsze momenty czy lepsze na ciebie nie wpływają, to zawsze gdzieś tam ta średnia wychodzi i to pozwala trzymać, że tak powiem, taki poziom i być zawsze skupionym w dobrym miejscu. I ostatnie to powiedzmy takie od 3 lat, od 3-4 lat mam gdzieś się śmieją ze mnie też koledzy jeszcze jak grałem, że it's never nothing, it's always something. I to jest takie bardzo prawdziwe dla mnie teraz powiedzenie, że to nigdy nie jest nic, to zawsze jest coś. To takie troszeczkę może jak Aaron, że szklanka do połowy pełna i tym staram się kierować, że nawet jak jest bardzo źle, zawsze znaleźć coś pozytywnego albo choćby ten jeden mały element, który na przykład dzisiaj był lepszy niż wczoraj i to jakby też działa dobrze na głowę i pozwala ruszyć kolejnego dnia do przodu.
Dzień dobry, Monika Rosowska, Nicolaus Bank. Serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Twardego Basketu. Jeśli lubicie koszykówkę tak jak ja, to koniecznie musicie to obejrzeć.